Witam wszystkich bardzo serdecznie w jedenastym odcinku Zagrajmy w Max Payne trzy. Niestety musiałem nagrywać ten odcinek ponownie, gdyż sami ci, co zdążyli zobaczyć poprzednią wersję na YouTubie, no, mogli nie być zachwyceni z tego, co wyszło. No nie wiem, jak to się stało naprawdę, program zaczął się coś pierdzielić, sądzę, że filmiki się uszkodziły. Więc próbuję to jeszcze raz nagrywam. Oczywiście jadę od momentu tego, w którym zakończyłem dziesiąty odcinek. Musiałem zacząć wszystko od zera, więc mam teraz tylko Uzi. Ale za chwilę zdobędę nową broń, więc tu się nie martwcie.
Hey, we're good to go.
Pozbyłem się tu już wszystkich wrogów, więc teraz mogę
Let's get that server back online.
Can we just spend a few more minutes?
spokojnie przejść.
Make sure they're all gone?
Come on, don't worry. I got your back. Poor kid was scared shitless, but I thought we'd seen the worst of it.
Okay. The, the server room is just down here.
No widać, koleś się naprawdę cyka.
You're doing good. Come on.
Hey?
Chłopie, ja roz-, chłopie, ja rozumiem, że tu się takie rzeczy niecodzienne dzieją, no
I didn't think I'd have a day like this when I wake up in the mornings.
Wish I could say the same thing.
ale...
Fact was, I'd gotten used to protecting Branco in the big bad world.
No ale wiesz, trzeba być mężczyzną, nie?
We hadn't anticipated a siege situation here, hadn't prepared for it. I couldn't tell the kid that.
Aha. I kolejni.
Something told me these guys didn't have security clearance.
Ci najemnicy to się jednak nie nauczą. Dobra, tego zabiję. Jak dam radę. Dobra. Gdzieś tu był karabin. I środki przeciwbólowe. Dobra, biorę sobie broń. A, i odblokowałem osiągnięcie znowu. O, granat. A, i pizgnąłem w ścianę zaś. Oj. No, udało się. No, tam rzucili granat, ale trochę im to nie wyszło. <laughs> No dobra, przyjdźcie, przyjdźcie, ja nie mam na was czasu. Ja mam tu czasu i full dużo. No, tu już zaś mnie próbowali zabić, ale dzięki Bogu jeszcze żyję. No, tutaj na razie idzie świetnie, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej.
Dobra, to był ostatni w końcu. Dobra. Ja, ja się tu jeszcze rozejrzę. Może coś akurat znajdę. No, pistolet drugi. A, miałem wziąć pistolet, a nie Uzi. Kurde, ale dobra. Już niech będzie taka kombinacja. Chciałem zwykły pistolet.
Hey, Max!
No dobra, ja się tu jeszcze rozejrzę. Może tutaj jest jakaś część. Na razie znajduję tylko środki przeciwbólowe. Co się przyda. Kurde, jakbym wiedział, bym tutaj wyczyścił sobie teren ze środków przeciwbólowych i... A, to i tak by za dużo nie dało, bo tu za dużo przeciwników było. Dobra, tu już nic nie ma, to idę do tego kolesia. Jeszcze sprawdzę w tamtej części, może jednak coś jest, ale... Niestety tu nic nie ma. A dobra. To idę do tego kolesia już.
Come on, move. You gonna be able to fix this or what?
Give me a few minutes, eh? I should be able to reboot the system, get all the components back online.
Dobra, koleś tu już pracuje.
What about Branco's office? That's all I care about.
You should be able to lock us down, eh? If this works.
Whatever you're doing, do it quick. I'm gonna make a sweep of the building and then get back to Rodrigo's.
A, a ja stąd idę zobaczyć, czy coś nie stało się z szefem.
The security system was back online. Things might be a little tougher for our fan club from here on in.
Systemy ochrony już się włączają. Trzeba się sprężać tak.
Seemed like breaching the perimeter had been no more difficult than strolling through the front gates.
Jakoś.
But hey, who needs a Trojan horse when the alarm is down and your standing army is a dame, a dork, and a drunk? Branco's office overlooked the atrium.
Dobra.
I could check in and make sure he hadn't checked out.
Koniec tego pierdzielenia. Ja tu już chcę iść, sprawdzić tu jeszcze. Czegoś tu nie zostawiłem. Właściwie czego tu, czy czegoś tu nie zostawiono dla mnie. Ale nie, niestety nic nie ma. Tutaj nie patrzę, bo...
Max!
Your guy's working on the security system now, sir.
Nie ma po co.
It just came on.
Okay, good. Then lock yourself down.
A, jak widać szef póki co żyje.
Stay put. Let us take care of these guys down here. Once they realize they can't get to you, they should back off.
Max, try not to completely destroy the place.
Let's just concentrate on staying alive.
No szefie, no proszę mnie tutaj nie zawracać głowy tym, żeby nie zniszczyć budynku.
Sir!
Liczy się nasze życie. Przecież.
There it went. He was tucked up safe. Now I needed to make it to the lobby to complete my sweep of the building, for what that was worth.
Dobra. Tam nie ma po co. A, że wejdę sobie tu, zobaczę co tu jest. A, łazienka.
I'm a self-righteous pain in the ass, but I'm not above embezzling office supplies.
I środki przeciwbólowe. No to się przyda. A tu wskazówka. Do zdjęcia wszystkich braci Bronco. Dobra, idziemy tu. O cholera. Już widzę, ci najemnicy to nawet
Poor girl was dead. Shot through the head by some hero fighting the rich one lonely secretary at a time.
nie mają serca dla sekretarki, kurde, nawet ją zabili. Znaczy póki co ją, ale mam nadzieję, że już nikogo nie zabiją tutaj. Nie zabiją też mnie. I teraz widzę jakiś szaleńczy atak. Trzeba zabić kierowcę najlepiej. A, udało się. Dziwne. Nie strzelam do tamtych kolesi, a zabiłem tylko kierowcę. Dobra, tutaj widzę trochę przeprawy z wrogami mnie czeka. Kolejna horda zajechała. Kurde, stawiają opór jak... Nie powiem co. Dobra, trochę mi tu życia zabrali, ale damy radę jakoś. Dobra, on został ostatni? Czy mi się wydaje? No, wydawało mi się, bo to nie był ostatni. Gdzieś tam jeszcze mi się czai jeden. A, tam jest. Ale niestety to nie był ostatni, cholera.
No, a tam biegnie. Dobra, teraz nie żyje. O cholera. A ten my tu z C K M-em wyszedł. No to fest. Jeszcze no dwóch tu popleczników widziałem, to ten już leży. Tamten widzę się ruszył dopiero. A dobra, a. Leży? Leży. A nie, dobra, teraz leży. Dobra, tego trzeba będzie zabić w jakiś sposób, widzę. Tego C K M-a to mi chce tutaj nieźle tylko skroić, ale ja się nie dam. No, prawie, prawie. A Jezus Maria. Dobra. Muszę mu strzelić w głowę temu frajerowi. To go na pewno zabiję. Dobra, teraz mam czas. No, udało się. Zdjąłem go.
It looked like we'd seen the worst of it. The elevator would take me back up to Rodrigo's office where we could wait the rest of it out.
Dobra, nie biorę tego karabinu, bo nie potrzebuję go. Nie spodziewam się tu już niczego raczej. A pistoletu też nie biorę, mam dwa Uzi, to mi wystarczy. W razie czego jakby się coś działo.
I didn't know what the hell I was gonna find up there, but I sensed it wasn't gonna be a stripper bursting out of a cake.
Dobra. Jedziemy zobaczyć, co tam się
Senhor Branco!
stało z szefem.
Senhor Branco!
Czy szef jest bezpieczny?
I can't get through to him. Ever since the security doors triggered, he hasn't made a sound.
Oj, to chyba niedobrze.
Rodrigo, it's Max. Open up! Can you hear me?
Eu já tentei.
Mam nadzieję, że nie stało się to, o czym myślę.
Senhor Branco, open up! I'm gonna try to get in there from the roof. You find the security guard and get the hell out of here.
Yes.
I knew there was another way in upstairs for the helipad, the little luxury runaround that kept the rich looking down on the poor literally as well as metaphorically.
Jejo, lalka, ty spierdzielaj.
Dobra, Max już widzę wchodzi przez dach, tak?
Rodrigo! Rodrigo!
Drugie wejście.
Rodrigo!
Rodri... O cholera. Czyli jednak to się stało, co myślałem.
Damn it.
Rodrigo Blanco nie żyje. Super.
Of course he was dead. Clean, one shot, a professional job. I began to look for clues.
Fuh. Kulka prosto w łeb, tak? Dobra, trzeba zobaczyć. To jeszcze wszystko wyłączyć ochronę, to i tak już nic... No jak to możliwe? Jak on tu wszedł?
I couldn't get playback on one of the cameras and it looked like the disc was missing.
Śladów widzę też nie ma.
Someone in this building was trying to keep things low-key. But then why had everyone else come driving through the goddamn wall?
No to nieźle się narobiło. Rodrigo nie żyje. No ale Fabiana wciąż żyje, właśnie.
Fabiana. Even if the man who employed me was dead, his wife was still out there.
Trzeba ją odnaleźć.
Maybe she could be saved. Maybe some good would... Ah.
No i widzisz, Max.
Picking the photo from the broken fragments, something caught my eye.
Coś narobił teraz. O, o.
Figures.
To chyba nie jest to. A jednak było to. Huh.
Only blind luck it meant the blast wasn't fatal.
Niezła bomba.
If I'd been out for any longer, the smoke would have gotten me.
Wypierdzieliła cały budynek w powietrze chyba. O cholera. Znowu pożar, widzę. To się stało, to się stało tradycją serii. W pierwszej części gry pożar. W pierwszej części serii pożar. W drugiej części serii dwa pożary.
Perfect. If I wasn't immolated, I was gonna get crushed to death.
Mam nadzieję, że w tej nie będzie trzech. Dobra, ja stąd spierdzielam, bo tu kurde
Look at me. I've been contracted to protect two people.
się za wesoło
One was being held in some hole.
nie robi, przyznam szczerze.
The other was sitting at his desk with a bullet in his head. And the company that had its logo on my paycheck was melting on top of my head.
Nie będę się zatrzymywał najlepiej, bo tutaj coś mówi, żeby lepiej się nie zatrzymywać.
There's no way one bomb could have done all this, unless the place was made of gasoline.
A, domyślałem się.
This whole joint must have been rigged.
Pewnie jak się będę zatrzymywał, to będzie mi spadało zdrowie. <clears throat> Jak będę się za dużo opierdzielał.
The kid hadn't made it.
A, informatyk też nie żyje.
Fuck. I had to make this corpse-looting coward pay.
Super.
Getting his gun was more than just expediency.
Ale jego zastrzelili. Tak samo jak tamtą sekretarkę. Dobra, dawaj broń, skurwielu. No wiecie, co chciałem powiedzieć. Kurde, biedny dzieciak.
No ale dobra. Trzeba spierdzielać. O Jezu, źle, źle, źle chyba. A, domyślałem się, że źle zrobię. Zastrzelili mnie jeszcze raz. Dobra, ty mi dajesz broń. Ja cię zabijam. A ciała już nie będę sprawdzał, bo nie ma po co. Dobra, chodźcie do mnie, bo ja nie mam czasu. Ja tu zaraz mogę umrzeć.
I wouldn't last long if I didn't move.
No, zgadza się, kurde, jak stoję, to... Jak będę stał, to zdrowie będzie mi spadać. Kurde, to lepiej się ruszać. Dobra, zabiłem już wszystkich. Lecę dalej, kurde, już zdrowia nie mam za dużo. A, jeszcze tutaj teraz eksplozja. Ja odcięła mi kolejną drogę. Dobra, widzę, jest tylko ta droga na razie.
Rodrigo or not, Fabricas Branco was falling apart quite literally.
Trzeba będzie iść tędy. No, tu kurde, całkowicie poparzony koleś.
Despite his manners, I'd done him a favor.
No, widać, jak widzieliście, zaoszczędziłem mu trochę cierpień.
This didn't look like a room where Rodrigo closed multi-million dollar deals.
Dobra, tutaj w tym momencie chyba będę kończył odcinek.
It looked like a fiery hellhole.
Już mi się trochę nie chce grać. Tak więc, zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka.
Come on, come on!